Ty mi nic nie mów, ja wszystko rozumiem. Twój wzrok zastąpi najpiękniejsze słowa. Gdy się sercami rozmawiać już umie, wtedy naprawdę niepotrzebna mowa.
Za piękna jesteś, by tylko pięknie ciebie przytulić. Za mądra, by oszukać wzrokiem, w którym miłość. Za dobra, by zostawić ciebie po drodze do innej. Za bardzo moja, by przestać kochać. Za bardzo Chrystusa, by się nie zbawić.
W dniach od 9 do 11 grudnia bieżącego roku w parafii pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa i Świętego Mikołaja w Rzeczenicy na zaproszenie proboszcza księdza Jerzego Ruszkowskiego gościł i prowadził rekolekcję ksiądz dr Marek Chrzanowski. Od kilku lat pisze, głównie poezję, gdzie dzieli się z czytelnikiem swoim bagażem doświadczeń, inspiruje do refleksji nad różnymi aspektami ludzkiej egzystencji, od osamotnienia i cierpienia po radość, miłość, wiarę i nadzieję. Daje wskazówki, jak żyć, aby przekształcić cywilizację XXI wieku w cywilizację miłości. Przy czym w słowach nie jest nachalny. Jego wiersze przepełnione są ogromną wrażliwością i otwarciem na drugiego człowieka. Do tej pory ukazało się 8 tomików jego poezji: W promieniach nocy, Niebo i chleb powszedni, Dziwne Boga ogrody i Światłem stanie się mrok, Krajobrazy miłości, Ślady na sercu, Diamenty i łzy, Dotykanie błękitu. W 2010 roku ukazał się zbiór opowiadań Szukając miłości. W 2011 zostały wydane rozważania na temat cotygodniowych i świątecznych czytań liturgicznych w roku A pod tytułem Kołysanie słowa. Kolejne dwie części rozważań na rok liturgiczny B i C ukazały się w 2012 roku. W grudniu 2011 roku została wydana płyta z wierszami księdza Marka w wykonaniu Pawła Królikowskiego. Niedługo potem Paweł Królikowski wraz z Małgorzatą Kożuchowską nagrali płytę z wierszami księdza Marka pod tytułem Wystarczyło czasu na miłość. Już można posłuchać płyty z muzyką do słów księdza Marka. Ksiądz Marek zgodził się na wywiad dla Dobrych Mediów. Zapraszam, posłuchajmy.
No ja byłem przekonany, że pani Alicja to przetrzepie tutaj mocno księdza, bo była zafascynowana całą poezją, no wiadomo jak to kobiety i o kobietach. Wiele, wiele tych wierszy, utworów, prozy, więc to jak kobiety czują tą delikatność, to co odpowiada rzeczywiście ich sercu, no to na pewno bardzo miło im prowadzić wywiady. No po prostu tak z człowiekiem, z mężczyzną, który czuje kobiece serce. Ale może od początku, bo ksiądz Marek Chrzanowski, ksiądz jest orionistą.
Tak.
I czy mógłby ksiądz powiedzieć o charyzmacie tego zgromadzenia, czym się zajmuje?
Oczywiście nasze zgromadzenie powstało pod koniec XIX wieku we Włoszech. W Italii założył go ksiądz Orione, dzisiaj święty ksiądz Alojzy Orione. Powstało dla dwóch przyczyn. Dwie jakby gałęzie charyzmatyczne. Pierwsza gałąź to troska o najuboższych, o najbardziej potrzebujących w szerokim słowa znaczeniu. Tych potrzebujących w sensie materialnym i tych w sensie duchowym. Ksiądz Orione prosił nas, swoich duchowych synów, abyśmy się schylali nad każdym cierpieniem i nad każdą łzą ludzką. I druga jakby taka gałąź charyzmatyczna to jest wierność papieżowi. Składamy czwarty ślub bezwzględnej wierności papieżowi. To są dwie jakby takie linie charyzmatyczne, które w tej chwili nas od początku jakby tak ustawiają w życiu Kościoła. W Polsce istniejemy od 1923 roku. Pierwszym domem w Polsce, domem macierzystym jest dom w Zduńskiej Woli. Obecnie centrum rekolekcyjne, w którym pracuję, posługuję.
Mhm.
Księże Marku, a właśnie jak to się stało, że ksiądz stał się orionistą właśnie, trafił do tego zgromadzenia?
Ze względu na moje kłopoty ze zdrowiem musiałem przejść przez wiele seminariów, wiele zakonów, do których pukałem, prosząc o możliwość przyjęcia, studiowania. Czułem ogromne pragnienie, ogromne powołanie bycia kapłanem, oddania Bogu swojego życia. I w tych seminariach, do których pukałem i prosiłem, dostawałem odpowiedź odmowną. Ja wtedy tego nie potrafiłem zrozumieć, bo to było dla mnie bardzo, bardzo trudne. Dzisiaj to rozumiem, bo każdy człowiek musi zapukać do wielu drzwi, przejść niejedne schodki, żeby odszukać swojego miejsca w życiu. Kiedy zapukałem do orionistów, oni dali mi szansę. No i tak się stało, że tę szansę wykorzystałem na tyle, że od wielu lat jestem kapłanem w tym zgromadzeniu. Jestem duchowym synem księdza Oriona i jestem człowiekiem szczęśliwym.
Mhm.
Ja bardzo jestem wdzięczny zgromadzeniu. Bardzo.
Czytając życiorys księdza, to oprócz tego doktor teologii, ale również ojciec duchowny seminarium. Zastanawia mnie właśnie, ile, bo wiadomo, jeżeli człowiek jest chory, zmaga się z trudnościami, tutaj na pewno walka w postaci przeróżnych ćwiczeń, rehabilitacji, zmaganie się z trudem, z cierpieniem. Na ile to wszystko, jak ksiądz uważa, na ile to wszystko ma odzwierciedlenie właśnie w takiej pracy duchowej, właśnie jako ojciec duchowny wcześniej, potem właśnie jako człowiek, poeta.
Właściwie nie wiem. Właściwie nie wiem. Ja może tutaj zaskoczę i księdza, i wszystkich, jeżeli powiem, że od pewnego momentu w swoim życiu Jakoś przestałem na siebie patrzeć jak na człowieka chorego, jak na człowieka niepełnosprawnego. Owszem, mam pewne ograniczenia, na przykład w jakichś funkcjach ruchowych, przeważnie jeśli chodzi o schodki, <laughs> bez poręczy. Ale ja myślę, że już pod koniec, a może w trakcie liceum, w której to klasie, no chyba w drugiej liceum, przestałem myśleć o sobie jako o człowieku chorym. I myślę, że to mi pomogło w takim podążaniu drogą, na którą jakoś wezwał mnie Bóg. To wcale nie znaczy, że przez to mniej rozumiem ludzi niepełnosprawnych, wręcz przeciwnie. No, bardzo dobrze ich rozumiem. Ja prowadzę co roku turnusy rekolekcyjne dla ludzi niepełnosprawnych. Mam bardzo dobry z nimi kontakt. I na pewno mi to pomaga, bo całe moje dzieciństwo to były właśnie szpitale, sanatoria, wizyty u lekarzy, ale myślę, że to przekroczenie bariery i niemyślenie o sobie jako człowieku, który jest chory, no, dużo mi w życiu pomogło. Dużo mi w życiu pomogło. Ja teraz dużo, dużo robię. Nie wiem, czy to jest w tym przyczyna, ale myślę, że na pewno jest to ważne. Jest to ważne, żeby człowiek chory czy niepełnosprawny przestał o sobie tak myśleć, bo wtedy są w mojej przestrzeni, serca, w ogóle życiowej przestrzeni są takie możliwości, takie większe, dużo większe. Żeby człowiek siebie nie redukował, nie patrzył na siebie w takiej perspektywie jakiegoś braku. To, co Bóg nam daje, nawet jeżeli to jest trudne, to jest takie optimum, które musimy wykorzystać. I możemy to wykorzystać. I Pan Bóg uzupełnia nasze braki i daje nam dużo więcej, tylko trzeba to zauważyć i traktować to jako talent. I wtedy jest szansa na rozwój.
A na pewno wracając do pytania księdza, nawet nie wiedząc o tym, to moje cierpienie, ta moja choroba pomaga mi w rozumieniu człowieka. Chociaż, jak mówię, trochę przewrotnie, ja o sobie tak nie myślę.
Mhm. <clears throat> Jak czytałem fragmenty poezji i prozy księdza, to co właśnie na stronie internetowej znalazłem, zaskakuje mnie niesamowita delikatność serca mężczyzny. Tak. Takie głębokie zrozumienie człowieczeństwa, kobiecości, męskości, tego, co jest też wyrazem miłości, czyli czułość. Jak ksiądz sądzi, skąd może mieć to źródło? Skąd to wypływa?
Myślę, że bardzo takim ważnym dla mnie źródłem, z którego czerpię, to jest mój dom rodzinny. Ja miałem wielkie szczęście i wielką łaskę mam do tej pory, że uczyłem się wiary od mojej babci, która niestety już nie żyje, która uczyła mnie patrzenia na Boga takiego innego, patrzenia prostego, ale bardzo, bardzo takiego bliskiego, czułego. Mam bardzo kochającą i mądrą mamę, o której niedawno powiedziałem, że jest świętą kobietą, tak myślę i tak wierzę. I mam siostrę kochaną. I wśród tych kobiet się wychowywałem i od nich dużo czerpałem. W ogóle mój dom rodzinny to takie ciepłe miejsce do tej pory. Skąd to się bierze jeszcze? Może też trochę na przekór, bo żyjemy w świecie brutalnym. Żyjemy w świecie, który na przykład redukuje kobiety, który je jakoś, nie wiem, umiejscawia często nie w tych miejscach, do których jest powołana kobieta. Ja pisząc o kobietach, chociaż to dziwnie zabrzmi, ale <laughs> nie piszę tylko o kobietach, prawda? Pisząc o kobietach, ja chcę pisać o tych wartościach, o tych przestrzeniach w kobietach, które są delikatne, subtelne.
Chcę, żeby w kobiecie świat dostrzegał to, czego kobieta jest w cudzysłowie nośnikiem, co może przekazać. Jeden z filozofów francuskich powiedział, że świat się skończy wtedy, kiedy kobieta przestanie być kobietą. I w opowiadaniach, i w wierszach staram się zrobić wszystko, żeby kobieta o tym nie zapomniała. I myślę, że same kobiety tego potrzebują. One mają subtelne dusze i serca i myślę, że jakoś tam Pan Bóg pozwala mi do nich docierać słowem. Bogu dziękuję za to, chociaż tak naprawdę piszę różne inne rzeczy, ale tak jakoś ostatnio dziwnie i chyba pięknie się złożyło, że wielu ludzi patrzy na mnie jak na tego, który pisze o kobietach i dla kobiet, ale może to dobrze. Może to dobrze. No.
Czytając te fragmenty, również miałem takie wrażenie, jakbym czytał bardzo, bardzo intymnych stosunkach kobiety, mężczyzny i w tej poezji również deklamowanej przez aktorów polskich, to też tak dało się wyczuć taką głęboką relację między tymi, którzy w tych wierszach mówią do siebie. Taką wręcz właśnie intymną relację. Że takie słowa, takie przeżycia biorą się z powietrza.
No na pewno nie.
I na pewno ksiądz przeżywa głęboką relację z Panem Bogiem. I czy mógłby ksiądz kilka słów o tym powiedzieć? O tej relacji.
No, mógłbym. To tak zaczniemy od początku. Na tej płycie wystarczyło czasu na miłość. Taka jest fabuła. Taką fabułę wymyślił najpierw Paweł Królikowski, później Małgosia Kożuchowska.
To miała być historia taka niebanalna, a jednocześnie historia, która pięknie mówi o miłości. I oni obydwoje wybrali te wiersze spośród mnóstwa innych wierszy, prawda? I wyszło to tak, jak wyszło, czyli historia miłosna, historia bardzo liryczna, historia, która się dzieje, płynie między dwojgiem ludzi. Mam nadzieję, że wyszła pięknie. Ale to są wiersze wybrane spośród iluś tam moich wierszy, prawda? Ważne jest, ja zaakceptowałem tą fabułę, tą formułę płyty, ponieważ ważne jest to, żeby dzisiaj pięknie mówić o miłości. Pięknie mówić o miłości. Mówić o miłości w domach rodzinnych, mówić o miłości pięknie między dwojgiem małżonków. I z tych wierszy powstała taka konwencja, no taka liryczna. Natomiast w każdym tym wierszu można się doszukać i powinno się doszukiwać czegoś więcej, czegoś głębiej, bo tak jak ksiądz zauważył, to się nie bierze znikąd. To się bierze z takiego pojmowania Boga blisko, bardzo blisko. Wiemy, że Bóg jest źródłem miłości. Jeżeli obdarza dwoje ludzi czymś, co jest miłością, myślę, że trudno jest o tym mówić. Wiersz, który pisze, nie wiem, mam taką nadzieję i wierzę w to mocno, piszę pod jakimś natchnieniem Ducha Świętego. Chciałbym, żeby tak było. Jeśli ten wiersz odzwierciedla miłość człowieka do człowieka, ja mógłbym oczywiście chować się do szuflady i nie pokazywać, ale wtedy byłbym nieprawdziwy. Wtedy byłbym nieprawdziwy i na pewno bym miał łatwiejsze pytania i łatwiej odpowiadać na te pytania. Natomiast jeżeli one powstały, jeżeli one trafiają do kogoś i ktoś potrafi dzięki tym wierszom być szczęśliwszym albo umieć mówić o miłości, albo ją przeżywać, to Bogu niech będą dzięki. Tak to widzę. Tak chciałbym, żeby tak było.
Niech tak będzie.
Ksiądz, jak zdradził żegnając się z parafią, ma cały zapełniony grafik rekolekcji parafialnych przeróżnych. To chyba właśnie stąd to, co ksiądz sam mówił o tym, o właśnie, że trzeba pięknie mówić o miłości.
Tak, myślę, że tak, że trzeba pięknie mówić o miłości, bo miłość jest tego warta. Bo miłość jest tego warta i tak naprawdę każdy człowiek bez miłości usycha. Tak naprawdę, jeżeli nie miłość, to co? Prawda? Mam grafik zapełniony w dużym wymiarze, ale prowadzę rekolekcje oprócz parafialnych różne inne. Pracuję w naszym centrum rekolekcyjnym w Zduńskiej Woli. Prowadzę rekolekcje dla sióstr zakonnych, prowadzę rekolekcje dla kapłanów, dla kleryków, dla różnych grup charyzmatycznych. Rekolekcje parafialne są częścią mojego posługiwania, mojego życia. I co, cieszę się, bo bardzo je lubię.
Także można księdza zapraszać w naszej diecezji, też do parafii, do domu rekolekcyjnego.
No chciałbym.
<laughs>
Te rekolekcje tutaj w tej parafii są pierwsze w tej diecezji. Muszę powiedzieć, że jakoś tak bardzo mi przypadły do serca. Może dlatego, że to był taki szybki pomysł księdza proboszcza, który przeczytał o mnie w Gościu Niedzielnym. Taki artykuł się ukazał, strzał w serce. I on pod wpływem tego artykułu bardzo szybko do mnie zadzwonił i bardzo mu zależało na tych rekolekcjach. No i to był taki praktycznie jedyny termin, gdzie miałem wolny czas. No i okej. I zadziała się jakaś sprawa Boża. Mam nadzieję, że Pan Bóg się cieszy. Ja się cieszę na pewno.
Tak. To dziękuję księdzu Marku za te kilka słów.
Dziękuję. Dziękuję.
Tak. Naszym gościem był ksiądz Marek Chrzanowski, ksiądz, który jest poetą, który prowadzi rekolekcje. Dziękujemy serdecznie.
Pozdrawiam bardzo. Pozdrawiam z całego serca. Szczęść Boże. Trzymajcie się mocno. Chrystusa.
<laughs>
Lubię, jak czekasz na mnie, choć kolejna zima za oknem. Lubię, jak czekasz na mnie, choć nie piszę do ciebie ani nie dzwonię.
Lubię, jak na mnie czekasz, choć twoje oczy bolą od wypatrywania. Lubię, jak na mnie czekasz, choć czasem wątpisz, czy w moim sercu jest jeszcze miejsce dla ciebie. Mimo wszystko
Lubię, jak na mnie czekasz.
lubię, jak na mnie czekasz.